Widzowie, jak wygląda sytuacja? Halo, widzisz mnie? Fajne krzesło? Nie będę flexował, no. Ale dobrze, że kurwa kojarzysz. Co nie będę, kurwa? Herman Miller za 6,5 koła. Każdy kurwa amerykański streamer taki ma, oni zarabiają w dolarach, kurwa. Ja se pozwoliłem w Polsce na takie coś, czaisz, kurwa. W Polsce. Zobacz, kurwa, jaki egzoszkielet z tyłu. Mogę wszystko robić. Moje plecy są jak na łóżku wodnym. Przeciągać się. Jak ktoś ma luźne 6 koła, to polecam. 12 lat gwarancji. Jak ktoś spędza większość życia na dupie, to polecam. No ja już ostatnie pół roku taki jestem rozjebany.